Siema, siema, siema. Jedziemy dalej. Tutaj mam z nią porozmawiać, ta? Mhm. Punkty doświadczenia. No okej. Zadanie dodatkowe. A, czy rano, czy po południu. W określonym czasie. No, tak mi się wydaje. Możesz włączyć znaczniki celu, które podpowiadają. Mhm. Oznaczone na niebiesko. Po włączeniu nacisku R, żeby przełączyć znaczniki różnych kolorów. Dobrze. Czegoś się nauczyłem o jeżdżeniu. No dobrze. Tablica zadań. Zadania dodatkowe. Słodkie, świeże pączki. Przedmioty, pszenica orkiszowa, miód z Hakalo. Zakończ. Trudne, łatwe, zakończone. Akceptuj zadanie. Zbierz je dla mnie. Miód z Hakolo. Mam już kurwa miód. Słowy mięso, towar z Mahany. Spróbuj zbierania. Zobacz, na czym to polega, przynieś mi 20 dowolnych materiałów.
Znajdź jajka, przynieś je do stajni, aby się wykluły. Używasz receptę, którą ci dam. Nie chcę być nachalna, ale łączenie to postaw próby połączyć składniki 15 razy. Nie ma znaczenia jakie. Dobrze. Zadanie próbne. Zadanie próbne to specjalne zadanie z wyzwaniem, w których nagroda zależy od tego, ile tur i jak długo zajmie ci pokonanie potwora za zadania. Zaakceptuj zadania, aby rozpocząć walkę, naciśnij podczas wyboru zadania próbne, aby zobaczyć wymagania i nagrodę. Larry Zeni, PD, osobisty rekord. Osełka. Amulet szczęścia. Zacznij teraz. O kurde, to są trzy. Ja nie wiem, jak one są. Potworki. Mamy potworka. Mogę Bogdana wziąć albo Ranmara. Czuły punkt, czuły punkt. No to Ranmar jest o wiele lepszy niż Bogdan, ale Bogdan ma techniczny atak, a Ranmar ma szybkość. Dobrze. No to walka, mi się wydaje, że wy będziecie moc dali, na pewno nie. Dlatego ja dam szybkość. Techniczny atak jednak. O kurde, okej. Techniczny atak. Ja muszę moc dać. Jazdę jeszcze nie mam. Umiejętności nie chcę, tę więź tam. Minus 10 punktów, a mam 58. Ale 1 sekund naładowania. A wezmę.
23. O, jeden już leży. A wezmę jeszcze raz umiejętność. Jak teraz dam umiejętność, to te nie. Aha, to są na segmenty. Jeszcze raz. O, jazda. I zadanie ukończone. Bogdan też już trochę lepszy uzyskany. Surowe mięso, kości potwora. Amulet szczęścia. Dodaje 70 punktów do bonusu za wyniki bitwy przez 30 minut. Ja nie wiem, czy po prostu między nagraniami, nie wiem, jak ja w łóżku będę leżał, albo jak jakiś, nie wiem, romantyczny film z kurde żoną, wezmę Switcha i będę trochę farmił. Ukończone. Akceptuj ponownie. Zakończ liczby tur 1, zakończ 2 i 3. No, ja jeszcze za słaby, no to jestem. Okej, tutaj obczaimy jeszcze tą wiochę, można powiedzieć. Pomódl się. Ofiaruj amulet. Masz 3. Ale to...
Złóż ofiarę. A tu muszę im to dać? Żeby to mieć, czy... Nie mogę połączyć, bo nie mam niebieskich grzybów. Ale okej, rozumiem połączenie. Karton jajek, nic tam nie ma. Szybkie uzdrawianie. Nie masz pączków, nie możesz przywrócić. Jakie wyposażenie. Wybierz wyposażenie w menu obóz. Aby dobrać broń, pancerz, talizmany. Użycie różnego sprzętu pozwala poprawić atak i obronę, bądź zyskać dostęp do różnych umiejętności. No dobrze. To jest menu obóz. Mhm. Tutaj jeszcze nic nie mam. Jeszcze nic nie mam. Tak.
Welcome. Welcome.
Jak możesz kupować, sprzedawać. Kup. Aha, zioła. Odtrwające. To jest wszystko. Nóż do rzucania. Dobrze.
Oh, thank you.
Kowal?
Welcome.
Już jest swój aktualny sprzęt. Do niszczenia części potworów. Okej. Umiejętności, które są wyjątkowo skuteczne w walce. Okej.
Opis łuku. Broń przebijający, która umożliwia wywołanie szkodliwego efektu. Użyj umiejętność ładowania, by zwiększyć szansę wywołania szkodliwego efektu. Aha. Efekt łuk. Znaczy się oddać strzał mocy. Szybki strzał, potężny strzał w jeden cel. Trafia wszystkich przeciwników, przebijący idealnie do atakowania konkretnych części potwora. Broń tnąca. Do stylu walki skoncentrowana na atakach. Umiejętności ładowania pełnia wskaźnik naładowania, co pozwala korzystać z jeszcze potężniejszymi umiejętnościami. Okej. To są jego te zdolności, ta. Zióbkulu. Dobrze. Miecz i tarcza. Broń tnąca i tarcza zapewniająca dobrą równowagę pomiędzy atakiem a obroną. Możliwe stosowanie zadając dużo obrażeń umiejętnościami tnącymi, jednocześnie zmniejszając podnoszenie obrażenia. Niektóre umiejętności blokują lub omijają, odbijają ataki. Okej. Róg łowiecki. Broń idealny do wspierania drużyny. Poza standardowymi atakami oferuje różne umiejętności do pomagania sojusznikom. Następne umiejętności zależą od melodii wrogów. Lancopału. Zapewni wskaźnik więzi, aby użyć ognia wiwerny. Broń kująca, która strzela pociskami. Każdą turą zyskujesz więcej amunicji. Za wygrany pojedynek dostaniesz dodatkową amunicję. Od ilości amunicji zależą umiejętności, które można aktywować. Jeśli do wygrania pojedynku użyjesz umiejętności, znacząco naładujesz wskaźnik więzi, ale zwykle ataki go nie ładują. By użyć ognia wiwerny, to specjalny umiejętność używa cały ładunek więzi, ale jest niezwykle potężny i trafia wszystkich przeciwników. Okej. To ja mam, to ja mam.
Porównywaj. No i co? Ja chcę to... Aha. 10, 12. 7, 5. No okej, i co? Mogę to na przykład sobie... Pancerz. Pancerz jest łowca. Kociarz. Nie. Tancerz M. To kurwa jest tancerz. Tancerz. Zwiększa prędkość przy maksymalnej liczbie punktów życia. Dodatkowo to poprawia atak i obronę. Okej. Tutaj to poprawia atak nieżywiołowy. Kurde, ja sobie to zrobię. Od razu wszystko lepsze. Umiejętność mam. Ciach. Aha. <laughs> A to już se zrobiłem, nie? <laughs> Czekaj, dostarcz. Skóra kulo i potem to nie ma, a mam materiał 1. A dam. A co mi tam szkodzi? Dostarcz. I co? Mam to już? Wyposaż. Yeah, mam! Uhu, hu, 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 hu. Mam nową. O, ulepsz. Ulepsz bronię. Ile to kosztuje? Tysiaka. Nie mam już kasy, ale ja mam już nową zbroję. Yeah! Sukces. Jedna kamera. Okej, tutaj już byłem. I pani też już byłem.
Iż istnieje związek między problemem z łowieniem ryb, a większą liczbą manmy. O kurde, te ryby. Ja nie lubię łowić ryby. Może proszę zwalczyć plagę manmy w południowym komunie w Potwie. Zaakceptowane.
That's great.
Ale chyba
Thanks.
te poboczne też może zrobię poza nagraniem. Ten odcinek będzie trochę taki może ten wolniejszy, ale za to chociaż tutaj tą wioskę zapoznam. Mistyczne nocne grzyby. Grzyby zmierzchu. Grzyby zmierzchu, nagrody, niebieski grzyb razy 5. To jest dobrze. Wieczorem i znajką przed wrzaskiem.
Wow.
Okej.
Thank you.
Jeszcze tam na górze. To jest moja chata? Tak, to jest moja chata. Moja skrzynia. No, pozwala zmieniać wygląd, w tym kolor pancerza, znaczy w niej takie umiejętności, więzi oraz wyświetlania już przerwnikami. Okej.
Let's go, buddy!
Mhm. Nie tam jeszcze. Tutaj bym chciał jeszcze iść. Możesz wykluwać jajka i zarządzać panowaniem. Super, nie? Edytuj grupę. Możesz wymieniać na inne w stajni. Naciśnij, aby zapisać swój ulubiony skład grupy. To zostawów. Zestawy pozwalają szybko zmieniać całą grupę. Aha, zależy potem na pewno od kogo idzie się walczyć. Mhm. To jest moja grupa.
Nie, nie. Ranmar ma być mój głównym ziomkiem. Skok. I to jest poszukiwanie gniazda. Wejdź do opcji zarządzania potworkami, aby zmienić imiona. Wybierz lub OK. Zmień imię. Ja jemu nie mogę. Zmień imię. Bogdan może być. A! Bogdan musi być. Ale jemu nie mogę. Ranmar nie można zmienić. Ok. Byliśmy tutaj. Idziemy jeszcze do góry.
Hey there.
A teraz spójrz na siebie, Bigos. Prawdziwy jeździec. Ale ten czas leci. No kuźwa. Widzisz. Już mi jajko roślinożercy. Poszukaj podłużnych, poziomych plam na skorupie. Okej.
<laughs> Fantastic!
Dobra. To na tym moment tutaj zakończę ten odcinek. Był krótszy, ale za to tą całą wioskę Mahana no w miarę tam obczailiśmy i już w następnym odcinku idę pełną parą do przodu.